Cześć, nazywam się Rafał i chciałem Wam przedstawić nową funkcję platformy DMSales, to jest monitoring bazy konkurencyjności. Czym w ogóle jest baza konkurencyjności? Jest to miejsce, w którym każdy przedsiębiorca prowadzący projekt z dofinansowaniem ze środków publicznych zobowiązany jest publikować ogłoszenia na temat wyboru wykonawcy danego elementu projektu. Takie zamówienie, które dotyczy projektu finansowanego z środków publicznych i jest powyżej pewnej kwoty, to nie może odbyć się bez odpowiedniej procedury przetargowej. Wszystkie takie przetargi są publikowane w bazie konkurencyjności. Trudno się jednak przeszukuje i trudno się monitoruje status interesujących nas ogłoszeń. DMSales postanowił, że może Wam w tym pomóc. Przede wszystkim należy wybrać kategorie, w jakich będziemy poszukiwali przetargi. Robić to za pomocą kodów CPV, które można znaleźć na oficjalnej stronie Urzędu Zamówień Publicznych kody.uzp.gov.pl. Znajdujemy tutaj kod, który nas interesuje i taki kod sobie zapisujemy, zapamiętujemy. Będzie nam potrzebny dalej do skonfigurowania usługi w DMSales. Aby zamówić taki monitoring DMSales, wystarczy wejść do centrum rozliczeniowego i do aktywnego planu dodać nową usługę monitoring bazy konkurencyjności. Opłacamy i następnie czekamy na kontakt z konsultantem DMSales. Konsultant zapyta o kody, jakie nas interesują i pomoże skonfigurować projekt. W momencie, kiedy projekt zostanie już skonfigurowany, w centrum relacji zaczną pojawiać się informacje o przetargach, które dotyczą interesujących nas kodów CPV. Więc możemy zobaczyć na przykładzie pierwszego przykładowego przetargu, który aktualnie się zakończył i jest on zamknięty. W szczegółach kontaktu zobaczymy informacje o osobie kontaktowej wskazanej w ogłoszeniu, o firmie, o numerze NIP firmy, adres e-mail osoby kontaktowej, numer telefonu, oczywiście link do pełnego ogłoszenia w bazie konkurencyjności. Jest to o tyle istotne, że należy się zapoznać oczywiście z procedurą składania oferty dla konkretnego przetargu. Otrzymujemy również adres przedsiębiorcy, a także jako planowaną datę sprzedaży w systemie będziecie widzieli datę, do kiedy należy składać oferty w danym przetargu, więc w prosty sposób można przesortować listę w taki sposób, żeby zobaczyć te przetargi, które kończą się niedługo.
Jak widać, każda zmiana statusu takiego ogłoszenia skutkuje zdarzeniem na liście zdarzeń w DMSales, pojawieniem się notatki i umożliwia nam to filtrowanie takich kontaktów. Ta funkcja bardzo dobrze łączy się z naszą funkcją oceny wiarygodności firmy. Po zakupie raportu, który kosztuje 19 zł, dostaniemy informacje m.in. o pomocy publicznej udzielonej danemu podmiotowi i dotacjach unijnych, które podmiot otrzymał. Tutaj możemy znaleźć informacje o tym, jakim potencjalnie budżetem dysponuje firma na dane zamówienie. Możemy to oczywiście połączyć z informacjami z KRS-u, z rachunkiem zysków i strat, z bilansem i mniej więcej mieć pewne pojęcie, jaką strategię cenową zastosować przy danym kliencie. Dzięki temu, że mamy cały monitoring w systemie, możemy oczywiście filtrować nasze ogłoszenia po zdarzeniach związanych z danym przetargiem i w ten sposób sprawnie znaleźć przetargi, które już się zakończyły, zostały anulowane i zobaczyć, czy przypadkiem w danym przetargu nie wygraliśmy lub jaka oferta została ostatecznie wybrana, żeby zweryfikować nasze oferty. Także w zakładce Aktywność zdarzenia widzimy wszystkie zdarzenia, które są powiązane z danymi ogłoszeniami oraz w ramach naszego monitoringu będą przychodziły także SMS-y informujące o nowych kontaktach oraz o zdarzeniach związanych z monitorowanymi przetargami. Mam nadzieję, że ta funkcja okaże się dla Państwa przydatna.